Możemy na czerwonym dywanie zobaczyć ludzi kultury, sztuki, biznesu. Ci wszyscy ludzie się tutaj spotykają, oczywiście, co będę podkreślał, ale to jest prawda, w szczytnym celu.
Proszę rozmawiać. Na pewno dawno się nie widzieliśmy. Spotykamy tutaj na tym balu przyjaciół, znajomych z różnych telewizji, z różnych gazet.
Witamy przedstawicieli naszej dziennikarskiej braci. Jest to bal pod hasłem Dziennikarze wszystkich stacji, łączcie się.
To jest okazja, żeby się spotkać, porozmawiać. Czasem się kłócimy, ale niezbyt często.
Politycy różnych maści się spotykają. To tworzy dialog i to jest dobre, a poza tym służy dobrej sprawie.
Tańczymy z politykami, z którymi się na co dzień spieramy. Pamiętam, były bale, na których przychodził prezydent Lech Kaczyński, była prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz.
To jest to tańca kawałek, więc zrób coś ze swym ciałem. Ja się do ciebie uczepię i może będzie nam lepiej.
Pomagamy Fundacji Anny Dymnej, Fundacji TVN Nie Jesteś Sam i Fundacji Polsat. No jestem dumna, że to się udaje i środowisko się może zintegrować.
Są to dobrze wydane pieniądze, są to dzieciaki, które są cudowne, kochane i pomoc im się należy.
Nie ma większej siły, więc jestem za tym, żebyśmy robili to jak najczęściej.
Tu przyszło mnóstwo ludzi, chyba z 1000 osób tu jest, nie wiem ile. Mają pieniądze, żeby tu przyjść, mają potrzebę, żeby tu przyjść, bawią się, jedzą, rozmawiają sobie. Ale dzięki temu, że oni tutaj są, to jacyś tacy ludzie, którzy są samotni i smutni, się też uśmiechną.
Bardzo Państwu dziękujemy za takie wyróżnienie i za to, że możemy tutaj być właśnie ponad podziałami, bo wszyscy działamy dla dobra dzieci.
Przywiozłem jeden z moich trzech kasków dakarowych dla Państwa razem z Beduinem, czyli jedynym Beduinem, który wygraliśmy w 37-letniej historii.
100 zł jest 100, 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1500, 2000, 7000 mam po mojej prawej. Czekam na 8000, jest 8, dziękuję, 40 tysięcy, czekam na 45 tysięcy. Po mojej lewej była osoba niezdecydowana, 40 tysięcy mam. Zatem 45 mam po raz pierwszy, 45 mam po raz drugi i 45 tysięcy, ostatnia szansa, mam po raz trzeci.
To jest bardzo dobra inicjatywa. Ja pamiętam ją od samego początku, od 98 roku.
Wyobrażam sobie, żeby nie wpaść na ten bal każdego roku i nie kupić takiej cegiełki.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic.
To nas połączyło. No nie ma chyba nic fajniejszego niż pomaganie tym, którzy tej pomocy potrzebują. A dziennikarze, no stać nas na to, żeby pomagać.
Jest to trudne przedsięwzięcie, niemniej takie, powiedziałabym, energetyczne i radosne.
To jest wspaniała inicjatywa. Cieszę się strasznie, że kolejny raz z Anną Dymną właśnie, z jej fundacją.
Do tej pory byłem na każdym prawie balu, a jeden nawet miałem przyjemność z Edytą Jungowską prowadzić kilka dobrych lat temu, także zawsze z sentymentem traktuję te imprezy.